Dzień dobry, nazywam się Izabela Podlaska-Konkel z portalu czary kropka p l i przedstawię Państwu horoskop tygodniowy na dni od dziewiętnastego do dwudziestego piątego grudnia dwa tysiące szesnastego roku. Ten, y, y, przedświąteczny tydzień będzie dla nas bardzo, y, gorący i też bardzo dużo będziemy musieli robić. Planety będą nas ponaglały, żeby załatwiać ważne sprawy. Już w poniedziałek Mars przejdzie do znaku Ryb, a Merkury wejdzie w retrogradację. To są dwa ważne wydarzenia na niebie, bo Mars to jest planeta energii i siły życiowej, ale też konfliktów. Od poniedziałku Mars będzie przebywał w znaku Ryb, a to oznacza, że będziemy bardziej skłonni do zgody, ale też mniej energiczni, więc jeżeli mamy dużo do zrobienia przed świętami, warto, y, dobrze wszystko zaplanować, ponieważ Mars w Rybach będzie nas skłaniał troszeczkę do zbaczania z tematu, do zajmowania się bardziej swoim hobby niż ważnymi sprawami i dokończeniem, y, pieczenia świątecznych ciast. W poniedziałek też ważne wydarzenie, Merkury wchodzi w retrogradację, czyli zaczyna się poruszać, y, na niebie ruchem wstecznym, pozornym i będzie to robił aż do ósmego stycznia, a dla astrologów oznacza to, że to jest bardzo niekorzystny czas na kupowanie sprzętu elektronicznego, em, samochodów, y, i wszelkiego rodzaju, y, pojazdów czy sprzętów mechanicznych, ponieważ będą nam się częściej psuły, więc jeżeli planujecie taki zakup, ale możecie troszeczkę poczekać, radzimy to zrobić po ósmego stycznia. W tym tygodniu w środę Słońce przechodzi do znaku Koziorożca, a to oznacza, że zaczyna się nowy astrologiczny miesiąc, a my będziemy bardziej skupieni na planowaniu, podsumowywaniu, y, minionego roku, mijającego roku i też Słońce w Koziorożcu zmusi nas bardziej do porządków i do zastanowienia się, co w nowym roku będziemy chcieli uporządkować i zrobić z naszym życiem. Y, w, im bliżej końca tygodnia, tym, y, krzątanina wzrośnie. Y, Saturn w tym tygodniu ustawi się w trygonie z Uranem, to jest taki bardzo rzadki aspekt na niebie, który powoduje, że będziemy bardziej refleksyjnie nastawieni do życia, ale też bardziej będziemy chcieli, y, sprawić, żeby wszystko było idealne i perfekcyjne. Y, Wigilia i, y, pierwszy dzień świąt umin-, miną nam w bardzo miłej atmosferze, ponieważ Wenus u-, ustawi się wtedy w trygonie z Jowiszem, a to zapowiada, że, y, dostaniemy piękne prezenty i na pewno spotkania wigilijne, spotkania świąteczne upłyną w bardzo sympatycznej atmosferze. Znaki ogniste, czyli barany, strzelce i lwy, w tym tygodniu będą bardzo energiczne, chociaż Mars w rybach może spowodować, że trochę zmi-, zmienicie kierunek swojego działania. Barany w tym tygodniu będą chciały wszystko zapiąć na ostatni guzik już w środę i to jest dobry czas do środy, żeby dla barany załatwiły ważne sprawy. Potem będziecie bardziej chcieli zająć się domem i rodziną i nie będziecie skłonni do ugody, y, więc, y, jeżeli macie coś do dogadania, to do środy to jest dobry czas. Lwy w tym tygodniu będą zajmować się sobą i swoimi przygotowaniami do świąt. Y, to jest dobry czas dla lwów, żeby załatwiać sprawy osobiste, spotykać się z bliskimi osobami i ogólnie troszeczkę zwolnić tempa.
Strzelce natomiast mają w tym tygodniu ważne zadania do wykonania. Cały czas Saturn przebywa w waszym znaku zodiaku i w tym tygodniu ustawi się w trygonie z Uranem, a to oznacza, że jakieś sprawy, które od dawna się ciągnęły, w ten ostatni przedświąteczny tydzień mogą ruszyć do przodu, więc strzelce bądźcie uważne i podążajcie za tym, co los wam przyniesie. Znaki ziemskie, czyli byki, panny i koziorożce w tym tygodniu będą bardzo, bardzo zajęte. Słońce od środy przebywa w znaku koziorożca, to znak dla koziorożców, że właśnie od środy dostaniecie przypływ sił, energii i będziecie bardziej optymistycznie podchodzić do życia. Koziorożce też w tym tygodniu, w drugiej połowie szczególnie mogą dostać jakieś miłe, miłe wiadomości lub nawet jakąś ciekawą propozycję zawodową, którą warto od razu rozpatrzyć. Panny natomiast w tym tygodniu będą troszeczkę przygaszone, warto zwolnić i zająć się bardziej sobą i nie gonić za wszystkim. Dla panien w tym tygodniu jest dobry czas, żeby się zrelaksować, pójść na masaż albo zająć się swoim zdrowiem i spokojnie wejść w ten, w ten świąteczny czas. Byki natomiast w tym tygodniu bardzo będą zajęte gotowaniem, planowaniem zakupów i zajmowaniem się wszystkim dookoła. Od środy bardzo dobry czas na sprawy finansowe i na załatwianie różnych spraw w banku. Znaki powietrzne, czyli bliźnięta, wagi i wodniki w tym tygodniu będą bardzo ciekawskie i chętnie spotkają się ze znajomymi. Bliźnięta będą organizować wszystkim różne spotkania wigilijne i chętnie gdzieś wyjdą, niekoniecznie będą chciały zostać w domu. I to jest dobry czas dla bliźniąt nawet na jakąś randkę w ciemno. Wagi natomiast będą w tym tygodniu bardzo zadowolone i będą bardzo hojne i szczodre wo- wobec innych. Natomiast też macie szczęście do ludzi, szczęście do załatwiania różnych spraw, więc mimo że święta się zbliżają, nie odpuszczajcie i wysyłajcie ważne maile, spotykajcie się z ludźmi, bo w tym tygodniu też dużo dobrego może się zdarzyć. Natomiast wodniki w tym tygodniu będą troszeczkę wycofane, już będą chciały gdzieś wyjechać lub zająć się przygotowaniami do świąt, więc najlepiej wziąć jeden czy dwa dni urlopu nawet przed świętami. Natomiast dla wodników też bardzo dobry czas, jeżeli chodzi o sprawy osobiste w tym tygodniu. Znaki wodne będą w tym tygodniu robić wszystko w biegu, szczególnie raki będą bardzo się przejmować przygotowaniami przedświątecznymi, jak zwykle, jak co roku. Natomiast od środy, kiedy słońce wejdzie do Koziorożca i ustawi się naprzeciwko waszego znaku zodiaku, macie szansę uzyskać czyjąś pomoc, wsparcie bliskich osób i też możecie liczyć na dobre wiadomości dotyczące umów czy spraw zawodowych. Skorpiony będą bardzo zajęte, ale niekoniecznie przygotowaniami do świąt. Dopiero w ostatniej chwili się zorientujecie, że coś trzeba zrobić, coś trzeba przygotować i piątek może, a szczególnie sobota może być troszeczkę nerwowa dla skorpionów. Szczególnie, że księżyc przejdzie do waszego znaku zodiaku, to oznacza, że będziecie bardziej gotowi do pomagania, do ratowania innych. Natomiast skorpiony zdecydowanie powinny w drugiej połowie tygodnia wyhamować, wyciszyć się i święta będą bardzo udane. Natomiast ryby w tym tygodniu mogą spotkać jakąś wyjątkową osobę na swojej drodze i dla ryb to jest dobry czas, żeby nawet na jeden dzień wyjechać, pójść na jakąś wystawę, zainspirować się nowymi rzeczami, ale oczywiście też święta dla ryb będą bardzo udane i dostaniecie jakiś wyjątkowy prezent. Wszystkim naszym internautom, osobom, które czytają czary kropka p l, życzymy wesołych, rodzinnych, spokojnych świąt, a po więcej wróżb i horoskopów zapraszam na w w w kropka czary kropka p l.